Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku najpierw chciałabym złożyć życzenia kobitkom. Dzisiaj, kobitki, jest wasz dzień, Dzień Kobiet. Dostaniemy kwiaty, jak nie, to sobie same kupimy i powiemy, że dostałyśmy. Nie no, żartuję. Ale dzisiaj jest czas na pielęgnację twarzy, na jedzenie lodów i chipsów do woli i oczywiście na robienie sobie niespodzianek. A ja w dzisiejszym dniu planuję odwzorować zdjęcia ekipy. Wybrałam sobie zdjęcia domowników ekipy. Mam nadzieję, że wszystkich uda mi się zrealizować. Jeżeli nie, to zostawiajcie łapki w górę, a będzie więcej takich filmów i ten film dokończę. Dzisiejszy film jest o tyle wyjątkowy, dlatego, że dzisiaj widzę się ze zwyciężczynią mojego konkursu, który organizowałam razem z moim sklepem, z moim Instagramem sklepu w sumie, z WERSOW Store i tam wygrywaliście spotkanie ze mną i spędzenie ze mną całego dnia. Nie będę pokazywać Wam wszystkiego, co będziemy dzisiaj robić, ale pokażę Wam przebitki, jak się z nią spotkam i jaka będzie jej reakcja na mój widok, ponieważ ona wzięła udział w konkursie, który był poniekąd konkursem charytatywnym, ze względu na to, że ja postanowiłam cały dochód z, ze sprzedaży w tamtych dniach y, mojego sklepu, czyli łącznie z pięciu dni, przekazać na akcję charytatywną, na zbiórkę dla Patrysia. Jest to dziewięciomiesięczny chłopiec, który walczy o życie i zbieraliśmy dla niego pieniążki, żeby mógł wyjechać zoperować się w Stanach. Razem zebraliśmy aż dziesięć tysięcy złotych i to dziesięć tysięcy złotych już przekazałam na zbiórkę dla Patrysia. Tutaj macie potwierdzenie. Ja super czuję się z tym, że pomogłam Patrysiowi i że mogłam brać udział w takich akcjach charytatywnych. Ja nie wszystkie moje akcje y, ogłaszam, ale też robię coś dobrowolnie, nie musząc tego pokazywać w internecie. Również Was zachęcam, żebyście brali udział w akcjach charytatywnych. Nie muszą to być te, które my ogłaszamy w internecie. Teraz lecimy i się bawimy! Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, Dzień Kobiet! I spotkanie ze zwyciężczynią. Uzbieraliśmy, ja jestem mega dumna, czuję się z tym fantastycznie, a teraz czas, żeby odwzorować zdjęcia ekipy. Kasi i Marty niestety dzisiaj nie ma, one już wróciły do domu, do siebie i wracają za kilka dni. Dzień Kobiet, kurczę, i polazły gdzieś tam znowu, nie no, żartuję, ale wyjechały, ale to nic. Dzisiaj Dzień Kobiet spędzimy równie dobrze, ze względu na to, że widzę się dzisiaj z dwoma dziewczynami. Jedna dziewczyna ma osiemnaście lat, a druga, Angelika, zwyciężczyni mojego konkursu, kilkanaście. Także będzie dzisiaj rozbieżność wiekowa, ja ponad dwadzieścia, nastolatka i jeszcze mniejsza, ale fajnie. Dzisiaj razem sobie spędzimy ten dzień. Mam nadzieję, że zdjęcia ekipy odwzoruję dobrze. Nie bądźcie dla mnie surowi. Mam nadzieję, że wyjdzie to spoczko i bardzo się postaram, żeby wyszło to autentycznie. Zaczynamy. Najpierw bierzemy pod lupę zdjęcie Kasi. Zaczynam od kobiet, ponieważ to jest dzisiaj ich dzień. Tak wygląda zdjęcie Kasi, które mam dzisiaj zamiar odwzorować i już teraz przygotowałam sobie czarną bluzę, czarne spodnie. Co prawda mam czarne skarpetki, ale muszę założyć białe. Kasia popełniła największy, większą wtopę modową, nie no, żartuję, zawsze się tak śmieję, że czarne skarpetki do białych butów to jest masakra i tak samo białe skarpetki do czarnych butów to jest masakra. Ale dzisiaj będę musiała tak założyć, ponieważ Kasia tak założyła i odwzorujemy poprawnie to zdjęcie. Dodatkowo jeszcze zmienię kolor włosów. Wstępnie peruka założona, zobaczcie, jak wyglądam. Wyglądam teraz trochę jak taka czarownica na czarno i w ogóle, yy, ale dzisiaj wręcz przeciwnie, przełamiemy tą czerń ze względu na to, że Kasia posowała z racą dymną. Zdjęcie, zobaczcie, zdjęcie wygląda tak i to jest ten dom, I jakby tutaj są te, te szczebelki i tutaj ja muszę stanąć. Ona nie obejmuje tego muru, więc ona stoi jakoś gdzieś tutaj. Jak tutaj stanę, mam nadzieję, że będę wyglądać jak Kasia jeszcze. E, raca dymna i do dzieła. Okej, zrobiliśmy foteczkę. Zobaczcie, jak teraz się ulica zadymiła. Masakra. Śmiesznie, ogólnie no podobieństwo jest takie o, ale ogólnie odwzorowaliśmy zdjęcie foty, fotę Kasi ze względu na to, że jest Kasia ubrana cała na czarno z białymi skarpetkami, check, jest zielona raca, check i jest miejscówka, check. Więc lecimy na kolejną miejscówkę. Cześć, jestem FRIZ, witam was na moim kanale. Nie no, tak szczerze, to teraz odwzorowuję Karola. Zobaczcie, mam jego ciuchy. Czuję się tak lajtowo. Pogoda nam dzisiaj średnio sprzyja, ale to jak w Polsce pogoda się zmienia cały czas z dnia na dzień, więc nie ma co być negatywnie nastawionym, trzeba być pozytywnym i robimy dalej foteczki. Teraz czas na Karola, ponieważ e, on tą foteczkę robił w domu, a akurat musieliśmy się przebrać. A dalej lecimy z kolejnymi domownikami. Dajcie znać w komentarzach, jaką wy zaproponowalibyście kolejność i kogo najbardziej chcielibyście, żebym odtworzyła. I musimy odtworzyć tę fotkę Karola, która wygląda tak. Całkiem wygodna poza, w ogóle mi nie jest niewygodnie, nie? On ma zawsze takie pozy. Kurde, tak niewygodnie. Serio? Wiesz, pomyślisz? Pokaż. A, bo on jest, patrz, on bardziej leży, bo ja jestem nad. Patrz, on leży tutaj bardziej. Dobra, już wiem, już obczaiłam, patrz.
No i
Wydaje mi się, że to mamy.
O Boże. Karol, jakie ty robisz pozy niewygodne? Co ty, zwariowałeś? Ej, bez kitu mamy to, no faktycznie, identyczne. Dobra, lecimy z kolejnym domownikiem. Tym razem bierzemy sobie pod lupę Krzycha. Skoro już jesteśmy na parkingu, to działamy. Krzychu ma na sobie biały t-shirt, czerwoną bluzę. Wszystko od niego pożyczyłam. Zobaczcie, teraz będę wyglądać jak Krzychu. Nie jedna baba mi teraz zazdrości, że noszę Krzycha ubrania. Mam też Krzycha kurtkę i zaraz sobie ją ubieram. To kurtka moro Krzycha, proszę bardzo. Spodnie zostawiam jeszcze Karola, bo mają chyba takie same. Ale wyglądam jak chłopak? Trochę wyglądam, nie? I jeszcze stwierdziłam, że nie mam wyglądać mega, jakoś mega ładnie na tym zdjęciu. Dzisiaj, mimo tego, że jest Dzień Kobiet, to będę wyglądać trochę męsko, bo zamieniam się w Krzycha i w innych chłopców. To zepnę sobie jeszcze włosy w kucyk, żeby było widać brązowe włosy, bo Krzychu ma brązowe włosy, a ja jak sobie zepnę, to też troszkę mam brązowe, więc tak będę pozować do tej fotki. Krzychu miał zdjęcie w Oplu, czyli w czerwonym aucie, ale tego auta koloru nie widać, widać tylko tył auta, ale co jest ważne, to brama, element. Dzisiaj jestem Krzychem. Wyglądam jak poczciwy Krzychu? Ha! No, dobry ziomeczek.
Musisz sobie jeszcze jego oksy założyć.
A właśnie, bo on, ale nie, do zdję- na zdjęciu nie ma, na zdjęciu nie ma.
On ma.
A ja wiesz, odwzorowuję dzisiaj zdjęcie.
New Balance.
To tak, mam brązowe włosy, kurtkę Krzycha mam. Teraz tylko wystarczy się wbić.
Z drugiej strony.
Z drugiej strony. Dobra, muszę sobie sprawdzić, jak on to pozował i jak mam zrobić tą fotę. Krzycha zdjęcie wygląda tak i ja postaram się je teraz odwzorować. A, taki jestem poczciwy, uśmiecham się, mam zapięte pasy, to też jest ważne. Tylko on ma czarny telefon. Kurczę, tego nie przemyślałam. Jaki masz kolor telefonu? Kurde. Dostałam od Pateckiego zdjęcie z powiedzonkami Krzycha i uwaga, uwaga. Teksty Krzycha, przeciąg robi szybki je, szybko, szybko jedzie? Przeciąg robi, jak szybko ktoś jedzie. Dobra. Szerokie opony to szeroki laczek na winklach, czyli na zakrętach. O Jezus, to jest najlepsze. Wali marchewkami, czyli ogień w wydechu. Jak mnie wygięło, to na drifcie. Dać po heblach, to nie wiem. Dobra, koniec powiedzonek Krzycha, robimy foteczkę. No, <laughs> trochę podobnie, ale on ma bardziej od boku. Wydaje mi się, że to zdjęcie było robione stąd.
Tu o, no.
No. O, jakaś laseczka tutaj do mnie napisała, proszę bardzo. No i jestem jak poczciwie. Trzeba tylko Clarity tam wziąć z tyłu e, i telefon na czarno przemalować, bo mam e, złotych i będzie już git. O, no i teraz jest najlepsze. Teraz to mamy, teraz jest git. Okej. Krzych, done. Ja się już przebrałam w kolejną stylówę, taką bardziej domową, z tego względu, że teraz będziemy odtwarzać zdjęcie Michaela. Michaela zdjęcie wygląda tak i Michael to jest taki, wiecie, w swoim żywiole, ze względu na to, że Michael zasypia naprawdę w, w każdym miejscu i o każdej porze. Jest przykryty od stóp do głów kocykiem i wystaje mu tylko taki biały kołnierzyk, więc ja postanowiłam założyć koszulkę z mojego sklepu WERSOW Store, więc wbijajcie oczywiście na wersow kropka com, jeżeli chcecie zgarnąć takie koszulki. Ale nie ma już we wszystkich rozmiarach, więc musicie się bardzo spieszyć z tego względu, że już niedługo będzie nowa kolekcja, nowa dostawa i będą nowe rzeczy na sklepie, więc bądźcie czujni i oczywiście wbijajcie na wersow kropka com. A my teraz nie próżnujemy, tylko lecimy robić tą foteczkę. Jest to zdjęcie, które jest zrobione na kanapie, na niebieskiej poduszce z niebieskim kocykiem. Mam nadzieję, że takie owy też znajdziemy. Chodźmy. Michael robił foteczkę w takiej scenerii, zobaczcie. Ja znowu zaliżę sobie włosy do tyłu, ze względu na to, że Michael wygląda jak taka babuśka. Tutaj <laughs> ja też będę wyglądać tak jak taka babuśka. Ja idę w kimkę, obudźcie mnie, a na koniec tego odcinka to się po prostu pożegnam. Ej, no bez kitu, <laughs> jak Michael. Dobra, jest git, jest git. Okej, teraz się przebieramy. E, Angelika już mi napisała, że już jest w drodze do nas tutaj, więc przebieram się i zaraz idziemy na spotkanie z nią. Okej, zrobiliśmy foty, nie zrobiliśmy wszystkich domowników z tego względu, że pogoda bardzo nam szybko to skomplikowało, zaczęło padać. Innych domowników zostawimy sobie na kolejny odcinek, a tym razem skupię się na spotkaniu ze swoją obserwatorką. Ja właśnie jadę na, z nią na spotkanie, będziemy szły na obiad, do kina, będziemy spędzały razem czas. Mam, mam też dla niej specjalną niespodziankę z okazji Dnia Kobiet, małe słodkości, z tego względu, że w ten dzień nie liczy się to, żeby kupować sobie jakieś, wiecie, wielkie prezenty. Liczy się gest i właśnie to, żeby uszczęśliwić inną osobę, inną kobietę w dzisiejszym dniu.
Ja też tak właśnie chcę zrobić ze swoimi obserwatorkami, ze swoją mamą, ze swoją siostrą, ze swoją babcią i też im podaruję taki mały poczęstunek i będzie to właśnie paka moich ulubionych słodyczy, z tego względu, że ostatnio mam fazę na królewskie mleczko. E, uwielbiam te słodycze. Nie dlatego, że są różowe, ale to też ma taki wspólny czynnik, który oddziałuje na to, że mnie przyciąga do tych słodyczy, ponieważ mnie przyciąga do wszystkiego, co jest różowe. Ja też nie będę ukrywać, podjęłam współpracę z marką Wawel i uwielbiam ich słodycze. I teraz królewskie mleczko będzie przewijać nie tylko na moim YouTubie i w moim życiu, ale i też na moim Instagramie. Będziecie je widzieć bardzo często. Uwielbiam. Wam również polecam i zabieram królewskie mleczko ze sobą, ale najpierw sobie trochę przekąszę. Królewskie mleczko jest to idealna przekąska w trakcie dnia. Jest to waniliowa, puszysta pianka, która jest otulona czekoladą i naprawdę smakuje bosko. Takie małe słodkości zabieram sobie do torebki i biorę jeszcze więcej. Widzieliście moje porównanie, ja jestem właśnie takim smakoszem słodkości, więc bardzo się cieszę, że mogę Wam polecić ten słodycz e, i mam taką współpracę. A teraz nie przedłużamy, tylko lecimy na spotkanie z Angeliką. Ja prowiant na drogę mam, więc z głodu nie umrę. Lecimy!
Wjeżdżają autem.
Ale fajnie! Dobra, idą, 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 idą. Ja ich widzę i one też mnie widzą. Cześć!
Cześć.
Cześć! Cześć, zapraszam, proszę bardzo.
Hej.
Siemka, cześć. Właśnie Was widziałam przez okno i tak patrzę. Dobra, idą, idą, idą. Cześć.
Hej.
O, widzę, że masz fajną koszulkę. <laughs> Bardzo.
Najlepsza.
Ale to tak w ogóle kolorystycznie, wszystko podróżowe, bardzo fajnie, ja się cieszę.
Mam dla ciebie prezent.
Uuu, dzięki. Fajnie, czekaj, chodź tak nie w przejściu. U nas jest trochę przemeblowanie w domu ekipy, zobacz, bo y, teraz, o, Łuki jest jeszcze?
Cześć, hej, cześć dziewczyny.
Wszystkim.
Bo y, teraz jeszcze jest y, taka promocja. Y, no zobaczycie jutro, ale ogólnie, ogólnie jest dużo niespodzianek z, e, związanych też z ekipą to nosi, teraz jest e, tutaj bardzo dużo pudeł i tak dalej, i tak dalej.
Zobaczycie jutro.
Ale dobra, ja rozpakowuję. O kurde, ale czad, ale super.
Zmieni się.
Ja uwielbiam obrazy, więc to jest w ogóle mega i, i przywieszę to sobie u siebie w biurze.
Najsik.
Jeszcze mam też jeden różowy obraz, więc akurat ten będzie dodatkowy. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Wam. Ja też mam dla Was niespodziankę, ale to nie jest taka niespodzianka y, materialna, a bardziej słodkości ze względu na Dzień Kobiet. Ale tutaj dla Ciebie, też w kolorze różowym, więc mam nadzieję, że Ci się spodoba i dla Ciebie również.
Dziękuję. Dzięki najmocniej.
Bardzo proszę. Ale powiem Ci, że teraz u nas jest też taka trochę cisza, bo y, Marta pojechała, Marta pojechała do siebie do domu, Mikser pojechał, Kasia też pojechała do siebie, Krzychu pojechał do siebie, więc u nas jest dzisiaj taka w ogóle cisza, bo y, Karol dzisiaj nie nagrywa, tylko właśnie ma cały dzień montowania, przez to jest właśnie tak dzisiaj cicho. Ale mogę Ci oczywiście pokazać. O, Łukasz zrobił porządek w kuchni, więc jak chcesz, mogę Ci trochę oprowadzić. Chcesz? No to chodź. Ale tak to u nas wygląda. Ta szafeczka jest moja, pokażę Ci, zdradzę Ci sekret. Nie wszyscy tego, o tym wiedzą, ale najlepsze jest to, że tutaj ja mam zawsze wszystkie swoje słodkości, a tu mam wszystkie swoje herbaty i różowe talerze, bo nikt z różowych nie korzysta, tylko ja. Tak właśnie u nas to wygląda i najlepsze jest to, że nie możesz poskładać tych y, butów do szafy, bo akurat faktycznie jest tyle ludzi w domu ekipy, że nawet jakbyś nie sprzątała, to zaraz by było to samo. A wiesz, co jest najśmieszniejsze, że za każdym razem jak ktoś tu przychodzi, to też właśnie mówi, a mogę zobaczyć wasz pokój? Mogę zobaczyć wasz pokój. Tak, tak jak ci mówię, troszkę jest bałagan ze względu na to, że, że teraz dużo się dzieje i w ogóle, Ale ogólnie tak wygląda. Każdy mówi, że jest troszeczkę mniejszy niż na filmach. To prawda?
Mhm. Tak, ale salon o wiele większy.
Salon o wiele większy?
Tak.
Tak też mówią. A Monię kojarzycie chyba, co?
Tak.
Kojarzysz Monię? Ja dzisiaj właśnie nie na różowo, aż dziwnie trochę się czuję, powiem Ci szczerze. Właśnie dziewczyny mi mówiły, że, że nas oglądają i że właśnie nie tylko, nie tylko Angelika, ale też jej starsza siostra nas ogląda, więc jest mi mega miło. Ja zawsze chodziłam do tej spaghetterii, ale teraz chodzimy do tej, bo tutaj mamy właśnie tą panią z tego, z tego odcinka Karola i tak dalej, więc tutaj też chodzimy. I tutaj jest też bardzo dobra pizza, nie wiem, czy wy lubicie i możecie jeść pizzę.
Tak, tak.
Kurde, jak ja bym chciała wam wszystko powiedzieć, co się jutro wydarzy, a nie mogę. To jest takie właśnie takie, o kurczę.
Musicie koniecznie obejrzeć, obejrzeć u Karola e, film. Koniecznie.
Naprawdę, ja bym chciała wam wszystko powiedzieć i nawet zobaczycie, że jutro, jak, jak sobie oglądniecie ten filmik, to powiecie sobie, o kurczę, ja byłam też w tej restauracji, ale czad i w ogóle. No, bo jutro, jutro się zadzieje, jutro się zadzieje, naprawdę dużo. Ja powiem wam, co ja zjem. Ja zjem... O, dzień dobry!
Witam. Jak widzicie, nie rzuciłam pracy.
No to dobrze.
<laughs> Koleżanka się już wami zajęła, więc wszystko w porządku, tak?
Tak, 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 wszystko super.
Super.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy.
One są ogólnie bardzo dobre. Jeżeli lubicie makarony, to nieważne jaki wybierzecie, to będzie dobry.
Serio?
Tak.
Próbujemy tą słynną margaritę fritos.
No. Margarita Fritos? Dobra. Dziewczyny przyjechały i powiedziały tak, dobra Werka, ja mówię, że co, spytały się, co ja zamawiam, a ja mówię, no oczywiście, to co zawsze, czyli Margaritas Fritos. I dziewczyny powiedziały, że, że one też, w takim razie one też zamawiają Margaritas Fritos i że ostatnio jak były w Krakowie, to co? To nie wiedziały, chciałyście zjeść Margaritas Fritos.
Chciały
I teraz już Margaritas Fritos jest popularne, czyli co robimy? Uwaga, uwaga, przesypujemy frytki na pizzę. Zawsze sobie robię tak, że jeszcze nie przysypuję wszystkich, żeby mi się nie stopiły i żeby nie były za mało chrupkie. I teraz to jest to. Dokładnie to jest Margaritas Fritos, czyli to co, smacznego.
Smacznego.
Ale to jest takie, wiesz, mega fajne, takie, taka pamiątka też dla mnie. No.
Na szczęście też właśnie sobie zapisałam relację, gdy, gdzie mówiłaś wyniki i też właśnie mam też taką pamiątkę.
No, ekstra. Właśnie dziewczyny mówią, że, mm, że biorąc udział w konkursie, Angelice y, usunęli profil na Instagramie, y, ale już teraz ma nowe konto i tak udało się y, jej ze mną skontaktować, więc wszystko doszło do skutku i mamy, i jakby konkurs się odbył i też Angelika przyjechała ze mną na spotkanie, y, ale opowiadała też mi, jak, jak była akcja ze względu na to, żeby to, to konto odzyskiwać, żeby też mieć ze mną kontakt. Ma- Martyna też bardzo dużo zadziałała ze względu na to, że pisała do wszystkich, że, że właśnie to konto zostało usunięte Angelice, no ale wszystko wyszło dobrze. Cieszysz się, że jesteś?
Bardzo.
<laughs> To co chcecie robić?
Chyba do biura.
Do biura? Do biura? No to dobra, to lecimy. Dawaj, Monia, jeszcze coś innego. A co lubisz śpiewać jeszcze?
Piosenki Roxany Węgiel.
Roxanę Węgiel? O, dobra. A to lubisz Roxanę?
Dobrze jest takie.
Angelika, możesz tutaj pozdrowić e, Roxanę, bo ona na pewno to będzie oglądać, bo ona...
No to pozdrawiam Roxanę.
Roxana, mam tutaj nie tylko moją fankę, ale również twoją. Zobacz, Angelika, Angelika, pozdrawiamy cię razem z Angeliką, buziaki. Właśnie mówiłam Angelice, że żadnej widzki tak tutaj nie, nie przyjechałam tutaj z żadnym widzem, ani z żadną widzką, więc naprawdę to wyjątkowa sprawa. Zapraszam. Jak ci się podoba? Trochę nudno, co? No, różowo, jest różowo, ale już nie ma choinki i teraz właśnie zastanawiam, co tutaj wstawić, bo mam właśnie jeszcze ten obraz i ten obraz i to jeszcze mam tą tablicę i to wszystko chcę powiesić i właśnie ten drugi obraz chcę powiesić tutaj, a tą białą tablicę chcę im powiesić tam, żeby mogli tam sobie coś pisać i żeby mogła tam mieć jakieś, wiesz, takie inspiracje i w ogóle. I, te, i tak planuję jeszcze właśnie kupić troszkę więcej mebelków tutaj do biura, bo, bo jest i tak ich mało. No ale chodź, pokażę Ci magazyn, w którym i tak już prawie nic nie zostało, bo już będziemy mieć nową kolekcję. Teraz jeszcze te nowe produkty są w drukarni, ale już teraz będą powoli przychodziły. Teraz już na przykład dla dziewczyn, dla dziewczyn zostały już tylko różowe, różowe t-shirty, wszystko inne się już wyprzedało. O, no właśnie, widzisz, są jeszcze różowe i tak samo tutaj też y, zostały jeszcze białe, tylko sto czterdzieści sześć i, i męskie. I ostatnio nawet Sylwia Kaczorek, właśnie u niej byłam na włosach, to jest moja koleżanka i ona mówi, czemu mi nie dałaś nic ze swojego sklepu? Ja już czekam, czekam, że aż ty mi coś wyślesz. Mówię, Sylwia, no bo ja nie chciałam, wiesz, no wywierać na ciebie, bo ona też ma tam, nie wiem, trzysta tysięcy na Instagramie, wiesz, jak to, a to trochę tak jest w branży, że, że wysyłasz sobie, ale wiesz, ja nie chciałam, żeby ona zrozumiała, że ja jej wysyłam dla reklamy czy coś i ja mówię, Sylwia, no ale ja nie chciałam ci wysłać, bo nie wiedziałam, czy ci się one podobają, nie chciałam ci, wiesz, żeby było, że chcę, żebyś mi zareklamowała czy coś, a Sylwia, nie, normalnie, weź mi coś tam przynieś, wiesz. I wysłałam jej męską, bo już nie miałam żadnej innej. Wysłałam jej jedną białą damską i resztę męską. Y, mam dla Was niespodziankę, mogę Wam y, dać jakieś szlafroczki, tylko powiedzcie mi, jaki macie rozmiar. Spakujemy Wam boksy, ale chciałaś mieć jeszcze worek, tak?
Eee, chyba bardziej szczotkę, tak szczerze.
Szczotkę? Dobra, no to dam Ci worek i szczotkę. <laughs> Mój brat teraz jest tutaj, powiedzmy, kierownikiem i ma też właśnie jeszcze jednego takiego chłopaka do pomocy i sobie tutaj działają. A ja wcześniej wszystko sama pakowałam, powiem Wam szczerze, że jak otwieraliśmy ten sklep, to był taki hardcore, że, że wszystko, wszystko właśnie musieliśmy zrobić sami i w ogóle, a teraz już tak właśnie bardziej jest już ogarnięte, że już jest rozdzielone, co kto robi. Ale możemy w ogóle tutaj nagrać jakiegoś TikToka, co ty myślisz o tym? Bo tu jest w sumie tak różowo, ja bym sobie mogła tutaj też nagrać na tle tych obrazów, to w sumie fajnie by wyglądało. Dalej się pyszycie tutaj?
Troszkę.
Już nie.
O, widzisz? Już nie.
Ona już się rozkręca.
<laughs> Rozkręci się spokojnie.
Często polowała na twoim sklepie na szczotki, a ja za każdym razem właśnie nie było.
A nie było?
No, jak patrzyłam, to nie było.
Albo była i, jak, i czekała na mamę, żeby mama kupiła e, wieczorem po pracy i nie było wieczorem.
No.
O ja, no faktycznie właśnie, ja jestem w szoku, że te szczotki tak faktycznie schodzą, bo są takie rzeczy, które, które bardzo szybko, tak jak właśnie worki, te szczotki i też damskie t-shirty i te strasznie te odblaskowe rzeczy szybko też zeszły. Ten mniejszy jest dla ciebie, a ten jest dla ciebie.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję najmocniej.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Częstujcie się, jak macie ochotę, bo ja wam wcześniej dałam, ale nawet jeszcze nie mieliście okazji. To jest teraz mój ulubiony słodycz, oprócz żelków. Serio, uwielbiam, uwielbiam to. Mała przerwa na słodkości.
Powiem wam szczerze, że to smakuje jak taka śmietanka opatulona czekoladą. Mega, mega, mega dobre. Co jest najlepsze, że nie musisz tego nosić w takim wielkim opakowaniu, tylko to jest taka miniaturka. O, umiesz to, tak? Mhm. Czekaj, właśnie sprawdzamy, sprawdzamy z Angeliką TikToki, bo ja dopiero za- założyłam TikToka, a Angelika też ma. Pokaż swojego. To do kogo dać? Na, chcesz też do siebie nagrać coś?
Tak.
No to dobra, dawaj, naj- najpierw nagramy do siebie. Ale super! Git! Dobra robota, Fiona. Teraz tylko dla mnie takie jeszcze, ale fajnie się cieszę.
Kurde, ja tam myślę, że ona jest do tyłu. Muzyki. Dobra, tam jest, tam jest takie keep it, keep it, rolling. Nie? Tam jest keep it, rolling, nie?
A rolling, dobra.
Więc rolling, rolling, rolling.
Nic nie słyszę tam żadnego rolling. Dobra, jeszcze raz.
To pod muzę trzeba, nie?
I teraz, i teraz wszyscy myślą, ale ta WERSOW szybko nakręca te TikToki, patrzcie, a ja wtedy siedzę i czterdzieści minut wałkuję to samo. Teraz wyszło! Czuję, że wyszło. Kozak, fajnie, ale super! Nagrałyśmy z Angeliką TikToka. Ej, ja mega się cieszę, bo ja jestem serio nowa na tym TikToku i nawet moja obserwatorka Angelika mnie uczyła swojego trendu, więc ogólnie spoczko. Mega fajnie. To co, nagrywam jeszcze jakieś TikToki? Ja,
No i ja się mega cieszę właśnie, że Angelika tutaj przyjechała i może spełniać swoje marzenia, bo tak samo ja zawsze starałam się tam gdzieś w życiu przecisnąć, coś zrobić, może mi nie wychodziło, ale jest, jednak lubię spełniać marzenia i tak samo chcę ją piąć, żeby tak jak, naj, jak najwięcej robiła, wyciskała z tego życia ile może, póki jeszcze jest mała i później będzie większa, to żeby jednak spełniała te marzenia, bo one tak nas motywują do działania.
No i właśnie, no i to jest właśnie ta siła kobiet, to jest to właśnie, że my się motywujemy nawzajem i chcemy dla drugiej kobiety, dla swojej, nie wiem, siostry, dziewczyny, dla wszystkich innych jak najlepiej. Hashtag siła kobiet i Dzień Kobiet. No zobaczcie, jakie słodziaki. A najlepsze jest to, że Karol się tutaj ostatnio podpisał, bo robił zdjęcie. I zobaczcie, i Karol się podpisał. Proszę bardzo. Okej, kije dla was, proszę bardzo. Proszę bardzo. Tylko ja jestem tym lamusem, który nie trafia za pierwszym razem, muszę się poprawić.
I twoje dzięki! Jezu, to nie upada tak, nie musiałem spaść. O, dobrze! Brawo! Pierwszy raz mi się udało. Dawaj mocno. Trafisz, trafisz. O, widzisz? Dobrze. Możesz mi namalować. Mogę? Dobra. Pada deszcz, ale jest dobra wiadomość, poznacie Pateca.
Mogłybyśmy zdjęcie zrobić jedno?
No pewnie.
A z Zezem?
Z Zezem? No, dobra. No. Teraz z Zezem? Dobra. O Jezu.
O nie.
Nie, nie ładnie. Dobra, właśnie przysz- przyszedł Patec, jesteśmy z nim teraz w Witkacu w Krakowie. Patec powiedział, że chce zrobić prezent Karolowi, który jest trochę droższy, ale widać, zaoszczędził sobie troszkę hajsiku z tych ten. O kurczę, pieczone, jak ty wyglądasz!
Siemaneczko! No dziewczyny, wersownicy, nie spodziewajcie się, że taki jestem przystojny. A wiecie, dzięki komu mam takie ciuszki? Dzięki Werze, no. Tego nie mam dzięki Werze i zaraz mnie wujaszek zabije, jak zobaczy to.
Ale inaczej wyglądasz. Ja cię nie widziałam jeszcze w tych włosach od Sylwii, bo byłaś drugi raz.
Tak, w ogóle Sylwia, y, jesteś niesamowita, naprawdę. Miło poznać.
Martyna?
Y, Andrzejka Martyna.
Angelika, Martyna. Pomogą nam w wyborze, chodźcie.
Okej, okej, okej.
Więc tak wyglądał mój Dzień Kobiet. Dajcie znać, jak wy spędzaliście ten dzień i jak wam się podobał i co dostaliście od waszych bliskich, od nie tylko chłopaka, czy taty, czy brata, ale też od innych dziewczyn, czyli przyjaciółki, siostry, brata. No właśnie. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej takich filmów i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Tutaj macie przycisk do subskrypcji, także klikajcie w niego, będziecie na bieżąco z każdym filmem. A ja się już z wami powoli żegnam, odwiedzajcie oczywiście mój Instagram. No i dziewczyny, kogo chcecie pozdrowić, powiedzcie.
No to ja bym chciała pozdrowić moją klasę szóstą C i kolegę, który mi pomógł odzyskiwać konto, Igora, e, no i wszystkich, którzy wzięli udział w konkursie W E R.
O, ale słodka, co słodka! Ja wam też bardzo dziękuję i też dziękuję bardzo, że wspieraliście tą akcję i również razem ze mną dołączyliście do akcji charytatywnej Patrysia. Dziękuję wam bardzo i też wam dziękuję, dziewczyny, że przybyłyście. Jak wam się podobało dzisiaj?
Bardzo fajnie.
Świetnie było.
Fajnie? No, to dobrze.
Wer- Werka w rzeczywistości jest jeszcze lepsza i milsza i fajniejsza niż, niż ten, <laughs> niż w internecie.
O Boże, dobra. <laughs> Dzięki bardzo, a ja się już z wami żegnam do kolejnych odcinków. Fajnego dnia kobiet. Cześć!